Siemanko Herosolanie, Baron Zemo dalej tańczy, a my mamy już czwarty odcinek Falcona. Do tego trailer Lokiego i trailer Wdówki. Robi się coraz gęściej superbohatersko. No i Invincible, czyli serial, którego jeszcze nie oglądasz, a powinieneś. Oj sorry, nie będę ci mówił, jak masz żyć, no ale wiele tracisz. Tym optymistycznym akcentem lecimy z Falconem w nowy odcinek Zagadki i Memy. Wow! Tym razem szczerze mogę powiedzieć, że to był najlepszy odcinek Falcona i Winter Soldiera. I pewnie wy też tak sądzicie, bo według naszych ankiet każdy następny odcinek jest zawsze tym najlepszym. Tak samo było z WandaVision i tak samo jest z Invincible. To dobrze robimy, idziemy do przodu. A ten odcinek Falcona świetnie zmontowany, dobrze namieszał w fabułce. Generalnie gratka. Uwaga, spoilery. Jedziemy z grubej rury, jedziemy z klifem odcinka. A co ty byś zrobił, żołnierzu? Wziąłbyś serum super żołnierza? Wiadomo, że jakby twój kumpel miał problem. Czy jednak nie jest tak, że nasz Walker tylko czeka na okazję, żeby przyjąć serum? Bo przecież nie super żołnierskie kobiety dopiero co ich sprały. Bucky zagradzał mu drogę, mimo wszystko trochę go poniosło, co nie? I zrobił sobie krzywdę, znaczy się swojemu wizerunkowi. Ale czy to go teraz obchodzi? Przecież jego chłopak, Lamar, nie żyje. Czy nowy Cap teraz będzie polował na Flag Smashersów? Czy rząd odbierze Walkerowi tarczę i tytuł Kapitana Ameryki za te filmiki, co ludzie ponagrywali na ulicy? Czy może rząd pomoże Walkerowi i pousuwa filmiki, zatrze aferę? Jaka będzie reakcja Falcona i Bucky'ego? Zaaresztują Walkera? No nie powiem, jest czekanko na kolejny odcinek. Straciliśmy Battlestara? Nie dostaniemy tego wspaniałego stroju? Nie wiem jak wy, ale ja polubiłem Lamara. I wiem, że to nie do końca się klei, ale chciałbym, żeby tam jak wszyscy zostawili jego zwłoki, to żeby się może ocknął i może nawet ktoś z Flag Smashersów podał mu serum Super Soldiera. No ale wiem, że to by nie pasowało, bo serum już nie ma, a Lamar nie żyje. A co do naszego ukochanego Kapa, to jeszcze tylko wspomnę, że aktor, który go gra, dostaje groźby śmiertelne, że ma ustąpić z roli Kapa. No nie powiem, to chyba Wyatt Russell bardzo dobrze się sprawuje w tej roli. Sam Wyatt wspomniał w jednym z wywiadów, że jest dumny, że dostaje tę groźbę. A co do terroryzmu, to dostaliśmy wreszcie wyjaśnienie działań Flag Smashersów. Że chodzi o to, że podczas blipu część ludzi, tych bardziej potrzebujących z biednych krajów, wyemigrowało do tych bogatszych krajów. No i oni tam zajęli jakieś chaty i jakieś prace, a potem jest odblipowanie i ludzie wracają i chcą z powrotem swoje domy i pracę. A ci ludzie po 5 latach nie mają gdzie wracać i zostają na ulicy lub na skłotach, które widzimy w serialu. Nie wiem, ja tam nie zatrybiłem wcześniej, potrzebowałem tego wyjaśnienia.
I temat numeru, czyli Release the Zemo Cut. Daniel Brühl, czyli sam Baron Zemo, powiedział, że jest nagrane nieco więcej tańca Zemo, na co fani zareagowali hasłem Release the Zemo Cut. Nie trzeba było długo czekać i na oficjalnym kanale Marvela pojawiła się godzina z tańczącym Zemo. I jak macie teraz? Który serial lepszy? Wanda czy Falcon? Pozostały dwa odcinki Falcona i Zimowego Żołnierza do finalnego osądu, ale co nieco można już powiedzieć. Tymczasem, gdzieś pomiędzy czasem, mamy nowy trailer Lokiego. Jak hype? Zapowiada się, że będzie śmiesznie, ale jest też tajemniczo, trochę takie pratchettowe vibe odczuwam, a scena z podpisywaniem papierków całkiem jak z autostopem przez galaktykę. W każdym razie mamy Skrulla w dresiku Adasia. Czyżby sekretna inwazja już się powoli zaczynała? Co do kosmitów, to wracając do tej sceny z podpisywaniem papierków, czyżbyśmy mieli tutaj Flerkena? Jak myślicie? Kot czy Flerken? Dajcie znać w komentarzach, a jak chcesz wiedzieć więcej o Flerkenach, to koniecznie odwiedź nasz flerkeński film przyrodniczo-dokumentalny. Wracając do Lokiego, mamy rozdzielenie timeline'u. Czy to spowodował Loki swoimi przygodami z Tesseractem? A może tu mamy skoki Avengersów i pomimo odłożenia przez Kapa kamieni zrobiły się inne timeline'y, tak jak opowiadała Sorcerer Supreme. I teraz posprzątano te odcięcia, a w jednym z nich był Loki i ten Loki nie ma już gdzie wracać. I tak zostaje agentem TVA. W każdym razie Loki razem z agentem Mobiusem ma teraz posprzątać ten cały bajzel. Ale czemu Loki miałby to robić? Pamiętajcie, że to przecież Loki, który właśnie zabił Coulsona, ten, który ściągnął wojska Thanosa na ziemię. A co do tego ujęcia, myślę, że raczej nie jest to Czarna Wdowa, a bardziej Lady Loki. Może to taki flashpoint Marvelowy, Loki w innym wymiarze to panienka. Ciekawe, czy ją też będzie grał Tom Hiddleston. To byłoby śmiechowe i znowu dostalibyśmy mema spidermańskiego. Chociaż jednak internet mówi, że postać, którą to widzimy, gra aktorka Sofia Di Martino. I co tu się dzieje? Zdaje się, że Loki odwiedza starożytność razem z agentem Mobiusem, M. Mobiusem. Będzie więc trochę międzyczasowych podróży. Super! Mamy nowy trailer Wdowy. W sumie są dwie duże sprawy. Pierwsza to operacja na Jelenie. A może wcale tak nie jest? Może to jednak Natasza, której przeszczepiają twarz Jeleny. A może jednak to jest Jelena, która odzyskuje swoją twarz? Może zrobiły sobie face swapa podczas filmu. A dlaczego mówię, że z Nataszą? No bo Natasza nie żyje. A może to Jelena nie żyje i to ją oglądaliśmy w Infinity, a prawdziwa wdowa była w tym czasie gdzie indziej i żyje. Może była blipnięta.
No nie, raczej chyba tak by nas MCU nie oszukało. To by bardzo umniejszyło temu poświęceniu wdowy. Czy jednak MCU oszukałoby nas? Pokusa jest duża, bo przecież wdowa dla Disneya to niezły asset. Czy Jelena przejmuje rolę Czarnej Wdowy i będziemy oglądać Florence Pugh? Czy przejmie też jej twarz i będziemy oglądać Scarlett Johansson w roli Jeleny w przyszłych filmach? A ty jaką masz teorię na face swapa? Może wcale nie będzie face swapa? No i jak tam, Heroslanie? Jest hype na wdówkę? I nie byłbym sobą, jakbym nie zapytał, jak tam? Zaczęliście już oglądać? No nie będę dłużej męczył. Zrobię kolejną ankietę na społeczności. Herosolanie, Falcon i Winter Soldier zdecydowanie się zagęszcza, także kolejne zagadki i memy są obowiązkowe. No ale zapytacie, panie Łyżko, a co mogę zrobić, żeby nie przegapić następnego odcinka? Czy jest jakiś magiczny sposób, żeby, nie wiem, tak automatycznie coś mi przypomniało, jak będę cię mógł znów zobaczyć? Ktoś mi tam kiedyś mówił, że niby jest taka sekretna opcja, że gdzieś się klika i później jeszcze coś innego się klika, jakieś organki czy coś. Aha! Nie martwcie się, owszem, jest taki sposób, wyjątkowo ekskluzywna opcja dostępna tylko na najlepszych kanałach na YouTube. Subskrypcja i dzwoneczek. Ja wiem, że to wiedza tajemna, ale dacie radę. Wierzę w was. A tymczasem do następnego, Herosolanie.